Siemano dzi- widzowie, dzisiaj gramy w Speedrun cztery. Pie- to jest pierwszy odcinek w sumie, ale już ma- jestem na dalekim levelu. Chyba na dwudziestym siódmym, no, bo dwadzieścia siedem gwiazdek. Ale to jest trudne, widzowie, wiecie. A jestem na dwudziestym siódmym, bo sobie klikałem skip level, ale nie za robuxy, bo po prostu mogę sobie klikać. Bo już tutaj, bo, do, bo tego levelu jako je, jeszcze ten level i tego nie przeszłam, więc to jest mega trudne. Polecam gierkę. Pierwsze są łatwe, ale już widzicie, ten jest trudniejszy. Może cukierkowy, ale jest trudniejszy. Nie, włączę sobie taniec, żeby było łatwiej skakać. Bo z tańcem się łatwiej skacze, widzowie. Musicie mieć taniec i to będzie mega fajnie. Popatrzcie, ja sobie tutaj teraz o wiele łatwiej skaczę. Bo nie muszę robić takich piruetów. Nie mogę z tym, widzowie, nie mogę, nie mogę. Dobra, robię to. Po raz pierwszy w życiu przejdę ten level X D. Dobra. W sumie nawet nie ma szans, że ja go przejdę, bo przejście tego levela za-, zajmuje pewnie jakieś pięćset lat, więc tutaj tylko sobie próbuję przejść, a nie, że przejdę, nie obiecuję tego. Ciekawe, czemu mi się muzyczka wyłączyła. Okej, jednak się włączyła, gdy powiedziałem, że się wyłączyła X D. Dobra, potrzebuję skoczyć na ludka. A teraz na to! Błagam, błagam, niech nie będę spadał, okej. Dobra, ty, zrobię to. Nie no, nie zrobię, tam jest za daleko. Patrzcie, teraz za chwilę spadnę. Patrzcie, i na przykład tutaj. Dobra, jednak nie spadłem. Dobra, na lodach było najciężej zawsze. Nie no, już byłem tak daleko, widzieliście to. dwadzieścia jeden tysięcy kasy, więc dużo. Widzicie, ja zawsze tutaj na tych lodach ginę. Ale teraz mi się uda, spokojnie widzowie. Teraz musi mi się udać. Najgorzej, że tu checkpointów nie ma. No ja nie mogę z tym. Dobra, teraz, teraz się nie zatrzymuję, teraz się tak nie hamuję na tych lodach.
Myślałem, że tutaj jest jakiś gracz. Chyba jako jed... Nie, nie, dobra. Prawie to kliknąłem. Ile on ma stars? Nie mogę, dobra. Ja na... Dobra, więc... Kurde, dobra. I to, teraz mi się uda. Patrzcie to. Zmieniałem sobie trochę skakanko i teraz będzie o wiele łatwiej skakać. Okay. Robimy to, widzowie! Nie no, znowu! Na tych lodach. Dobra, skaczemy. Streaminguję trzy minuty, a nawet tego nie, nie jestem blisko przejścia. Znaczy streamuję. No jak ja tutaj spadłem? No nie mogę, czekolada. To czekoladka i te wafelki mnie tutaj spychają. Najgorsze są lody i lizaki. Chociaż wafelki też są trudne. Ale najgorsze są te lody tutaj. Bo ja ciągle tutaj spadam. Dobra, teraz mi się uda. Ciekawe, co jest na tym levelu, gdzie ten najlepszy ziomal jest. Co tam jest, bo jeśli to jest trudniejsze od tego, to ja tego nie przejdę, nie? Chcę wiedzieć, co jest następne tutaj. Albo potem ten gość sobie pewnie kupił jakieś robuxy, sobie skipał te levele. Jest! Dobra! Zrobiłem te lody. Teraz tylko zrobić wszystkie czekoladki, wafelki i też kolejne lody, które są, za chwilę już tu będą. Nie! Wafelek! Czemu wafelek mnie zabił? Dokładnie ja spadłem z wafelka, no albo czy za daleko doskoczyłem. Dobra, teraz, teraz mi się udaje, widzowie. No, te lody, dobra, te lody muszę dalej po prostu, nie? Robię to, widzowie! Ty, dobra, już wiem, jak to zrobić. Teraz muszę tylko trochę bardziej powoli. Albo to, dobra, wyłączę sobie tą, żeby skakać o tak. Tak żeby było mi łatwiej bez tego dziwnej animacji skakania. Ale sko- chyba na lodach jest tu łatwiej właśnie z tym skakać.
Okej. Tutaj trzeba było uważać, pamiętam. Nie! <laughs> Dobra, robię to. No nie!
To jest takie zabawne, nie?
Dobra. Lepiej by było, jakbym wszystko miał. O. pięćdziesiąt trzy tysiące. X D, dobra. Tak, dobra, pierwszy lód. Drugi lód. Trzeci lód. Dobra, trzy lody już zrobiłem. Ale tamten kolejny jest mega trudny. Dobra. Tak! Czwarty lód. Błagam. Tak, dobra. Nie no, ja tutaj spadam. Spadam tutaj, nie? No i proszę bardzo, dzięki. Wykrakałem. Przynajmniej tysiąc dostałem. Ty, ile mam energii, tyle mi się dostaje kasy. Ty, ja chcę mieć pięćset tysięcy albo dwa bil, albo dwa biliony forsy i jak tamten, nie, dwa tryliony on miał, to chcę mieć pięć trylionów forsy. Chociaż wiem, że to niemożliwe. Dobra, pierwszy lód. Drugi, trzeci, trzy lody. Dobra, musimy zobaczyć się w drugiej części, widzowie. Cześć.